Witajcie w najnowszej klinice Gameta w Bydgoszczy. Została otwarta w czerwcu tego roku, dlatego też z podwójną ekscytacją pragnę ją Wam pokazać. Przy okazji tej wizyty zadam naszemu specjaliście kilka pytań dotyczących tematu, który bardzo mnie zaintrygował. Zapraszam. Jestem już nieco spóźniony, ale mam nadzieję, że pan doktor poświęci mi trochę swojego cennego czasu.
Witam ponownie, tym razem w Bydgoszczy.
Bardzo mi miło. Przepraszam za spóźnienie, ale nie ukrywam, przygotowywałem się do tego odcinka, jak zawsze zresztą, i napotkałem na, przyznam, dość interesujący temat, jakim jest azoospermia. No i cieszę się, że mogę zapytać u źródła. Dlatego proszę mi powiedzieć, czym jest azoospermia?
Azoospermia to po prostu brak plemników w nasieniu, czyli podczas badania nasienia nie jesteśmy w stanie znaleźć plemników, również po jego odwirowaniu. Ze względu na to, że jest to dosyć poważna diagnoza, zalecamy minimum dwukrotne badanie nasienia, oczywiście w odstępie czasowym.
Okej, a jakie mogą być przyczyny azoospermii?
Proces wytwarzania plemników jest procesem dosyć złożonym, pod kontrolą mózgu, hormonów wydzielanych przez mózg, hormonów wydzielanych przez jądra. Dlatego też przyczyny, które mogą powodować azoospermię, czasami są nieznane, ale do najczęstszych możemy zaliczyć żylaki powrózka nasiennego, wnętrostwo, choroby genetyczne, urazy jąder, stany zapalne. Niektóre leki również stosowane, np. testosteron, mogą powodować azoospermię, czy też leczenie np. onkologiczne, chemioterapia.
No właśnie, powiedział pan o lekach, które mogą szkodzić, że tak powiem, ale może są jakieś leki, które pomagają i leczą azoospermię.
No niestety, za wyjątkiem bardzo rzadkich sytuacji, czyli mężczyzn z hipogonadyzmem hipogonadotropowym, nie mamy zarejestrowanych leków do leczenia azoospermii i leczenie w innych sytuacjach jest nieskuteczne, jest o nieudowodnionej skuteczności.
Zatem jakie są metody leczenia i czy istnieją jakieś rozwiązania, które pacjentom kliniki Gameta możecie zaproponować?
Oczywiście azoospermia to nie wyrok, natomiast zaczynamy od diagnostyki, czyli musimy poszukać przyczyny potencjalnej, ale co też jest ważne, znaleźć prawdopodobieństwo znalezienia plemników w jądrach. Jeżeli to prawdopodobieństwo jest wysokie, to zabiegiem z wyboru jest biopsja jąder. Po prostu wykonujemy biopsję jąder, szukamy tam plemników. Jeżeli takowe są, są zamrożone i użyte potem do leczenia metodą zapłodnienia pozaustrojowego, czyli metodą in vitro. Jeżeli biopsja jest negatywna lub też prawdopodobieństwo znalezienia plemników jest minimalne, pacjentom pozostaje dawstwo niepartnerskie, czyli po prostu użycie nasienia dawcy.
Dosyć dużo tej wiedzy, ja coś dla siebie wziąłem, mam nadzieję, że nasi widzowie również przyswoili to, o czym pan nam powiedział. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Jak widać, w sieci klinik Gameta zawsze możemy liczyć na wiedzę i doświadczenie specjalistów. Ale to jeszcze nie koniec. W następnym odcinku również odwiedzimy Bydgoszcz, by porozmawiać z jednym z ekspertów o doborze dawcy nasienia. Bądźcie z nami na bieżąco i do zobaczenia.